To samo wydarzenie może być brzemienne w twoim życiu, może zmienić historię twojego życia. To wydarzenie może zmienić twoje życie i przywrócić nadzieję tam, gdzie nadziei nie ma. Jak dramatyczne wydarzenie to było, jeszcze raz wróćmy. Pamiętacie, ci, którzy pamiętają życie Jezusa, ci, którzy znają, przypomnę. Jezus chodził, uzdrawiał ludzi. Jezus wzbudzał ludzi z martwych. Jezus uwalniał ludzi z mocy ciemności i złych duchów. Jezus dokonywał cudów nad cudami, rozmnażał chleb, mówił super duchowe rzeczy i nagle zginął. Można się załamać? Można. Ale zanim zginął, mówił, nie martwcie się, ja zmartwychwstanę. Ale tam, w tamtych czasach, kiedy te pobożne niewiasty szły na cmentarz, to miejsce krzyczało jedno: koniec. Wszystko przepadło. Nie ma nadziei. Groby były ciągle grobami. Trzy dni to były trzy dni ciszy. Ale muszę wam powiedzieć, że to, że nic się nie dzieje, nie znaczy, że nic się nie dzieje. To tylko znaczy, że my nie widzimy, co się dzieje. Jest napisane o Jezusie, że Jezus, kiedy teoretycznie był martwy, w duchowym świecie, poszedł do duchowych miejsc i dalej wykonywał swoją służbę, by wrócić później do ciała i zmartwychwstać. Ja wiem, że to brzmi baśniowo, ale wiecie, czasami człowiekowi jest trudno uwierzyć w tak proste i oczywiste kwestie, a nie jest mu trudno uwierzyć we wróżkę. Jest mu trudno uwierzyć w karty tarota. Wykształceni ludzie, posiadający, szczycący się tym, że mają wysoki intelekt, chodzą do wróżki i w tym samym czasie mówimy: hej, przyjacielu, Jezus to coś więcej niż wróżka. Mówią, bajki to sobie opowiadaj Kubusiowi swojemu. Świat zwariował. Od ukrzyżowania do zmartwychwstania minęło około trzech dni. Dni, w których panowała zupełna cisza. Czasami w życiu panuje zupełna cisza. Ale to, że nie widać działania Boga, nie znaczy, że On nie działa. To, że dziś nie widzisz odpowiedzi na modlitwę, to nie znaczy, że Bóg ci na nią nie odpowiedział. To tylko znaczy, że przychodzi właściwy czas. Kolejna myśl. W życiu trzeba komuś zaufać. Trzeba postawić przy kimś życie i powiedzieć: ufam ci. Pójdę tam, gdzie ty pójdziesz. Będę słuchał tego, co ty mówisz. Czasami człowiek jest gotowy słuchać drugiego człowieka, a nie chce posłuchać Boga, który mówi, a ja mam dobre myśli o tobie. A ja chcę dla ciebie dobra. Człowiek jest w stanie posłuchać drugiego mądrego człowieka, ale nie chce posłuchać Boga tylko dlatego, że go nie widzi.
A może tylko dlatego, że może to nie jest nowoczesne. O, Bóg jest bardzo nowoczesny, bo ciągle jest żywy. Wszystko inne się starzeje. A zobaczcie, ciągle po dwóch tysiącach lat, ciągle świętujemy zmartwychwstanie. I za rok je będziemy świętować. I za pięć, i za dziesięć, i za sto. On jest ciągle świeży i prawdziwy, ciągle nowoczesny. Trzeba komuś zaufać. Trzeba uwierzyć w to, co jest niezmienne, co jest ponadczasowe, bo dla Boga nawet cmentarz okazał się miejscem zwycięstwa. Dla Boga nie ma miejsca, w którym On nie potrafiłby zamanifestować swojej wielkości. Dla Boga nawet najgorsze okoliczności nie są przeszkodą w wypełnieniu Jego planu. Są tylko miejscem większej chwały i dziękczynienia dla Boga. Komu dzisiaj zaufamy? Dzisiaj zaufasz? Przy kim postawisz swoje życie? Zobaczcie, Maria najpierw się zasmuciła, a potem się rozradowała, że tak powiem po staropolsku. Cmentarz jest miejscem, w którym chowa się umarłych, a nie miejscem, w którym spotyka się żywych. A jednak Bogu to nie przeszkodziło. Bóg lubi manifestować swoją wielkość tam, gdzie nie ma nadziei. Bóg lubi manifestować swoją miłość tam, gdzie na miłość nie ma miejsca. Bóg chce manifestować swoją opiekę tam, gdzie już nikt się o nikogo nie, nie troszczy. Bóg chce i potrafi robić wszystko tam, gdzie my ludzie już zawodzimy. I to jest czas, aby zaufać Bogu. To jest czas, aby każdy z nas wyszedł stąd jako inny człowiek. Jedno wydarzenie może zupełnie zmienić twój świat. Ale to wydarzenie wiąże się ze zmianą. I każdy z nas musi zaryzykować zmianę. Wiecie, kiedy Pan Bóg wchodzi do życia człowieka, to potrzeba jest przyjąć te zmiany. Wiecie dlaczego? Bo one niosą lepsze życie. Zmiany, których autorem jest Bóg w twoim życiu, zawsze poprowadzą cię do lepszych miejsc. Zmiany, których autorem jest Pan, zawsze będą czynić cię nowym, innym człowiekiem. Zmiany, których może nie będziesz rozumiał, za jakiś czas będą dla ciebie najlepszą odpowiedzią i powiesz: Panie, dziękuję Ci, że wtedy odpowiedziałem na to wezwanie, aby przyjąć zmianę do mojego życia, której autorem jest Bóg.
Bóg pragnie zmiany twojego życia. Kiedy Bóg przychodzi, to zmienia się twój stosunek do Niego. Zmienia się twoja kondycja duchowa. Zmienia się twoja kondycja psychiczna. Zmienia się twoja kondycja fizyczna. Bóg, kiedy przychodzi, zmienia twoje relacje z innymi. Może potrzebujesz komuś wybaczyć i ktoś tobie potrzebuje wybaczyć. Przebaczasz i doświadczasz przebaczenia. Życie osobiste staje się bardziej harmonijne i uporządkowane. Twoje życie staje się dobrym, nowym życiem. Zaprośmy Go dzisiaj do swojego serca. Zaproś Go przez wiarę. Uwierz w to, że On jest tutaj. To wymaga zaufania, to wymaga tego, że powiesz, wiem, że Bóg chce dla mnie dobrze. Nie będę oglądał się na nic, na znajomych, na przyjaciół, na tych, którzy mi dobrze radzą i źle, ale dzisiaj posłucham Boga i zaproszę Go do swojego życia, ponieważ życie z Bogiem jest najlepszym rozwiązaniem. Kiedy mówię najlepszym rozwiązaniem, myślę o nas, myślę o tym, Bóg jest dobry. Albo myśmy wszyscy oszaleli, albo to jest prawdą, że Bóg jest dobry. Albo myśmy sobie wszyscy coś wymyślili. Jesteśmy w jakimś, jakiejś zbiorowej omamie, albo Bóg jest naprawdę dobry. Tylko wiecie, trudno kilkanaście, kilkadziesiąt lat wierzyć w omamy, że Bóg jest dobry. On ciągle jest żywy. Ciągle manifestuje swoją dobroć. Ciągle manifestuje swoją potęgę. Kiedy Bóg przyjdzie, będzie mówił odnośnie standardów życia. Będzie korygował twoją moralność w górę, a nie w dół. Będzie ci pokazywał, co jest naprawdę prawdą. Ale warto w to uwierzyć. Kiedy Bóg przychodzi, On zmieni twoją wizję życia na Bożą wizję życia, która jest dla ciebie najlepsza. Ale dzisiaj musisz być gotowy zaufać Mu. Ja chcę zaufać temu, który pokonał śmierć, zmartwychwstał, wykpił wszystkich i w dobrej kondycji stanął i powiedział, oto ja zwyciężyłem śmierć. Ja dzisiaj jestem po Jego stronie. Po której stronie ty jesteś? Po której stronie ty jesteś? Dzisiaj jest czas, abyś powiedział, chcę stanąć po stronie Boga. Chcę zaufać Mu. Chciejmy powstać. Prosiłbym zespół, chciałem, żebyśmy zaśpiewali Jezus. Będziemy śpiewać jedną pieśń.